Na kartach Ewangelii odnajdujemy tak bardzo ludzkie doświadczenie samotności i opuszczenia Jezusa. W Ogrójcu widzimy osamotnionego Mesjasza. Mateusz pisze: wtedy wszyscy uczniowie opuścili go i uciekli. Dzień później Jezus na krzyżu wypowiada znamienne słowa: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jakby czyniąc w testamencie zapis na rzecz tych, którzy niosą w sobie znak Jego agonii. W cieniu męki i śmierci Zbawiciela kryją się też apostołowie, zagubieni i przetrąceni utratą nadziei. Tegoroczne Triduum przeżywać będziemy w sytuacji wojny, toczących się napięć, niepokoju, bólu i cierpienia. W tych trudnych chwilach szukamy odpowiedzi, szukamy zrozumienia i sensu. Rekolekcje wielkopostne stają się dla nas okazją do głębszej refleksji nad fundamentami naszej wiary. W dniach jedenastego trzynastego kwietnia, Wielki Poniedziałek, Wielki Wtorek i Wielka Środa zapraszamy na rekolekcje zatytułowane Opuszczeni, które poprowadzi ojciec Piotr Kropisz, jezuita, kierownik duchowy i rekolekcjonista. Każdego dnia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści będziemy modlić się na mszy świętej, a po niej wysłuchamy konferencji. Początek rekolekcji Wielki Poniedziałek, godzina dziewiętnasta trzydzieści w domu rekolekcyjnym Studnia w Płocku na ulicy Górnej jeden A. Serdecznie zapraszamy.